Co rusz dostaję od Was prywatne wiadomości z wrażeniami po lekturze książki Narcyz i z bardzo dobrymi opiniami co do jej zawartości, co mnie bardzo cieszy i za co bardzo przy okazji dziękuję. Z tym większą przyjemnością zapraszam na spotkanie autorskie, które odbędzie się osiemnastego października w środę w Big Book Cafe przy Koszykowej trzydzieści cztery w Warszawie o godzinie dziewiętnastej. Spotkanie poprowadzi Ania Maruszeczko i prawdę powiedziawszy już się nie mogę doczekać tego wydarzenia. A zatem przybywajcie tłumnie, zapraszam i do zobaczenia w Warszawie.